Dziś pokażę Wam, jak wejść w ukryte menu parametrów instalacji sterownika Tech ST85 w piecu Sas UWT. Podglądy temperatur. Trzymamy długo przycisk Exit. Zjeżdżamy na sam dół menu, parametry instalacji klikamy. Podajemy kod dostępu 1, 2. Na samym końcu ma być 1 i 2. Zatwierdzamy. I tutaj mamy już różne parametry do edycji. Jeżeli film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i do następnego nagrania.